Proszę.
<laughs> Kolejne hasło. Współczynnik korelacji rang Spearmana. Korelacja rang Spearmana, korelacja rangowa Spearmana to w statystyce jedna z nieparametrycznych miar monotonicznej zależności statystycznej między zmiennymi losowymi. A teraz dopiero zacznie się trudne. Pierwotny pomysł korelowania rang był już znany wcześniej i pochodził od, co wiedzą wszyscy, rzecz jasna, Bineta i Henry'ego. Jednak współczynnik ten został solidnie opisany i rozpropagowany dopiero w 1904 roku przez angielskiego psychologa Charlesa Spearmana. Zauważył on, że w wielu badaniach nie da się zastosować klasycznego współczynnika korelacji lub daje on nieistotne wyniki ze względu na nadmiar obserwacji odstających. Jedyne, co mi odstaje, to chyba uszy. Spearman zdefiniował swój współczynnik jako zwykły współczynnik korelacji Pearsona, liczony dla rang zmiennych, stąd nazwa współczynnik korelacji rang. Obecnie stosowanych jest kilka jego wersji, nieznacznie różniących się od siebie. Ich wartości są identyczne w przypadku, gdy obserwacje każdej zmiennej w próbie nie powtarzają się. Jeśli jednak nie jest to prawdą, to współczynnik korelacji dla rang opisuje jedynie wzór i jego odmiany. Mimo to często używany jest też prostszy wzór. Nie wiem jak wy, ale ja nic nie zrozumiałem.